Hej, witaj serdecznie. Ja jestem Sylwia. Chciałam Ci dzisiaj trochę poopowiadać o moim najlepszym przyjacielu, o moim ziomku, który jest ze mną od zawsze, wstydzie. I zacznę od razu, <laughs> więc wstyd jest ze mną od zawsze, odkąd byłam mała. Chciałam Ci o tym opowiedzieć dlatego, że może nie zdajesz sobie sprawy, jak bardzo ten wstyd jest w Tobie i blokuje Ciebie przed dalszym działaniem, przed tym, by w pełni być sobą. I może czujesz jakiś taki wewnętrzny nerw, wewnętrzną chęć wydobycia czegoś, ale z jakiegoś powodu nie jesteś w stanie tego zrobić. I właśnie chciałam Ci powiedzieć, że to jest wstyd, który blokuje Ciebie. Wstyd, który powoduje Twój strach, który powoduje Twoje lęki. On zatrzymuje Cię, blokuje Cię i Ty sama nie wiesz, dlaczego tak się dzieje. I ten wstyd właśnie bierze się stąd, że my jako małe dzieci jesteśmy cały czas pod wpływem opinii osób, które nas otaczają, pod wpływem naszych najbliższych. Słuchamy ich, bo oni są dla nas najważniejsi, więc jest bardzo dla nas istotne to, co oni o nas myślą, prawda? Dlatego jeżeli twoja mama, twój tata, dla mnie była to babcia, dla mnie była to mama, najbliższe otoczenie, które cały czas mówiło mi, że jestem nieśmiała, że jestem spokojna, że jestem wstydliwa. Znasz to? Więc to jest ten koszmar, który słyszysz, koszmar jest teraz, wiesz, że to jest koszmarem, ale kiedy jesteś dzieckiem, oni ci cały czas powtarzają, że jesteś jakaś i ty żyjesz po prostu i to zaczynasz w to wierzyć, bo to wkładają ci do głowy i wkładają i wkładają i ty zaczynasz to wierzyć. A słowa naszych najbliższych, kiedy jesteśmy dziećmi i nie tylko, są dla nas bardzo, bardzo ważne. Dlatego jeżeli moi bliscy mówili mi, że jestem nieśmiała, że jestem spokojna, że robię się czerwona, no to się działo automatycznie. Moje ciało to produkowało i to po prostu musiało się wydarzyć. No i to tak potem idzie latami razem z tobą, ten wstyd. Ty stajesz się dzieckiem cichym, spokojnym, grzecznym, wręcz niewidzialnym, po to, żeby po prostu nie przeszkadzać, ale to już jest inny temat. Rozmawiajmy najpierw o wstydzie. <clears throat> Więc kiedy tak już jesteś z tym swoim wstydem w środku, masz tą maskę wstydu i potem rośniesz razem z nim i przychodzi pewien moment, kiedy ktoś mówi, no ona jest taka nieśmiała, a ty czujesz, tak było u mnie, a ty czujesz, że po prostu coś chce się wydobyć z ciebie, <laughs> jakaś energia. I kiedy ktoś mówi, ona jest taka spokojna i nieśmiała, a ty czujesz, jak twoje ciało całe się napina, gardło się zaciska, jakby ktoś cię dusił i coś w środku krzyczy, nie, to nie ja. Ja nie chcę być, ja nie lubię być nieśmiała. Ja nie chcę być cicha, ja nie chcę być spokojna i nie obchodzi mnie, że to nie wypada, nie obchodzi mnie, że ktoś tak powiedział. I to jest właśnie ta reakcja naszego ciała. U mnie też tak było. Kiedy ja słyszałam, że jestem cicha, moje ciało się tak napinało, gardło mnie dusiło i po prostu musiało coś wyjść. Ja nie wiedziałam kompletnie, co się ze mną dzieje. Aż nie zaczęłam pracy nad sobą, aż nie dowiedziałam się, że to jest właśnie ta emocja wstydu, którą trzeba przepracować, którą trzeba przeżyć, której trzeba pozwolić przepłynąć przez ciało i dać ujście i po prostu zapoznać się z nią, zakolegować się z tym ziomkiem i nie pozwolić, by on ciebie blokował. Tak samo, kiedy byliśmy mali, a może nawet robisz to teraz, byliśmy porównywani cały czas do innych. Pamiętasz? Cały czas mówi się, zobacz, jak twój kolega robił, zobacz, jak twoja koleżanka zrobiła, zobacz, jakie ma najgorsze było twoja siostra, twój brat robią. Oni tak potrafią dobrze, a ty? I ja tu nie oceniam, nasi rodzice, nasi najbliżsi chcieli dla nas jak najlepiej. Ale niestety to nie wpływało dla nas dobrze i my z tym siedzimy do dziś, z tym programem, z tą zablokowaną emocją. I wiesz, dla mnie, jako dla małego dziecka, teraz to widzę, że to jest naprawdę przykre. Dla dziecka, które miało może z 8-10 lat, największym marzeniem rozmowa z Bogiem polegała na tym, że ja nie prosiłam Boga o jakieś nowe sukienki, nowe laleczki albo pisaki czy kredki. Wiesz, jak wyglądała rozmowa moja jako dziecka z Bogiem? Ja prosiłam: Panie Boże, codziennie. Panie Boże, proszę, spraw, bym była śmiała, odważna i nie robiła się czerwona.
Rozumiesz? I to była rozmowa każdego jednego dnia. Prośba dziecka o Boga, do Boga. Więc wyobraź sobie teraz, jak to ma silny, silny wpływ ta opinia innych na ciebie jako dziecko. Jak ty swoimi słowami możesz mieć ogromny wpływ na, nie wiem, czy swoje dzieci, czy w ogóle bliskich z twojego otoczenia, ale także na to, jaki to ma wpływ, jak ty odnosisz się do siebie. To jest mega istotne. Jeżeli dziecko nie prosi Boga o cukierki, lalki, tylko o to, żeby było śmiałe, odważne i nie robiło się <laughs> czerwone. Także zapraszam także Ciebie. Znajdź w sobie te myśli, te słowa, które powtarzano Ci i które słyszałaś gdzieś. I kiedy sobie skojarzysz te słowa, te powiedzonka, zatrzymaj się na chwilę, zamknij oczy i przypomnij sobie, kto tak do Ciebie mówił. I gwarantuję Ci, że usłyszysz tę osobę dokładnie w tej sytuacji, jak to było za dziecka. I wtedy zastanów się, czy to nadal jest prawda. I uświadom sobie, że to jest kompletna bzdura, że to już jest dawno nieaktualne, to może nigdy nie było aktualne, nigdy nie było prawdą, bo to jest tylko i wyłącznie opinia tej osoby. Wstyd to jest tylko opinia innej osoby, która jest nakładana na nas i my, wydaje nam się, że nie spełniamy tych warunków tej opinii. I potem wstydzimy się, powstaje ten wstyd. Ale ty masz prawo mieć inne zdanie. Masz prawo nie zgadzać się z tą opinią. Dlatego, gdy już uświadomisz sobie te programy, te wstydliwe opinie, kiedy kiedyś się wstydziłeś, wstydziłaś, to zatrzymaj się, rozpoznaj je i uświadom sobie, że to w ogóle nie jest twoje i nie pozwól, żeby to cię dalej blokowało. Zauważ, co dzieje się z twoim ciałem, gdzie cię ściska, gdzie cię może dusi, gdzie cię boli i nie pozwól temu zatrzymać siebie. I ważne też jest, żeby nie buntować się, nie rzucać się z agresją zaraz na te osoby, które ci mówią coś, ale uprzejmie podziękować. One chcą naprawdę dla ciebie jak najlepiej. Podziękować za opinię, za podzielenie się swoim zdaniem i po prostu powiedzieć, że chcesz spróbować zrobić po swojemu. I tyle.
I uszanuj tę opinię tej drugiej osoby, bo ona ma do tego całkowite prawo mieć swoje zdanie. Tak samo jak ty masz zdanie, masz prawo mieć swoje zdanie i robić po swojemu, żyć po swojemu, ściągać te wszystkie blokady i robić to, na co masz ochotę, na co masz szansę. Podziękuj, uszanuj tę opinię i powiedz, że masz prawo robić po swojemu i masz ochotę i masz prawo spróbować zrobić to po swojemu. Więc podsumowując, zwracaj uwagę, jak odzywasz się, jak odnosisz się do siebie i do swoich najbliższych. Czy to nie są takie opinie, krytyki, które <clears throat> w jakiś sposób mogą wpłynąć <clears throat> na po prostu uczucia innych, na emocje, które czasem wystarczy jedno słowo, które blokuje kogoś albo ciebie na całe życie. Nie porównuj siebie, nie porównuj innych z innymi, bo to jest naprawdę taka blokada, która powstrzymuje największą moc. Każdy jest inny i to jest wspaniałe na tym świecie, że każdy z nas jest inny i każdy ma prawo być jaki chce. I nie krytykuj, zauważaj jednak te drobne, wartościowe rzeczy, które ty robisz, które ty osiągnęłaś, które może twoi najbliżsi dla ciebie robią, zamiast oczekiwać nie wiadomo jakich wielkich rzeczy, jakich wielkich osiągnięć od swoich dzieci, od siebie, od męża. Zauważaj te drobne, te najdrobniejsze gesty, najdrobniejsze rzeczy, które kosztują i ciebie, i może twoich bliskich tak wiele wysiłku. Zauważ to. Zauważ i bądź wdzięczny. Bądź wdzięczny za to, co ty zrobiłaś dla siebie, dla kogoś, jaką drogę przeszłaś. A może też bądź wdzięczny dla swoich bliskich, żeby widzieć, jak oni się starają. I traktuj też siebie z szacunkiem. Twoje dzieci widzą, twoje dzieci nie słyszą, co ty do nich mówisz, ale widzą to, jak ty traktujesz siebie. I nawet jeśli tobie się wydaje, że nie widzą, to czują, czują twoją energię. I chodzi mi o to, że jeżeli ty siebie traktujesz, jeżeli ty siebie traktujesz źle, jeżeli ty wstydzisz się sama siebie, wstydzisz się swojego ciała, wstydzisz się swoich zachowań, wstydzisz się tego, kim jesteś, twoje dzieci to będą czuć I będą także wstydzić się za siebie, za ciebie i za cały ten ogólną sytuację. Także uwierz w siebie. Jeżeli wstydzisz się swojego ciała, zacznij nad tym pracować, zacznij zmieniać. Przecież masz na to wpływ. Możesz zrobić wszystko. I nie powtarzaj, nie oceniaj i nie wkładaj siebie w jakieś pudełka nieśmiałości. Nie wmawiaj sobie, o ja jestem nieśmiała, taka jestem i już pozostanę. Nie, wcale nie. To jest tylko jakiś wymysł. I tak samo nie wkładaj w te pudełka nieśmiałości swoich dzieci czy swoich bliskich. Nie narzucaj komuś, że jest nieśmiały, że jest cichy, że jest spokojny. To jest w ogóle nieprawda. Nie wkładaj siebie w żadne pudło nieśmiałości, a tym bardziej nie rób tego swoim dzieciom, bo naprawdę nie idzie z tego wyjść aż do dorosłości. Także zostawiam Cię z tym. Pracuj nad sobą i do zobaczenia.